Przesuń trochę. Mama, przesuniesz? Co chcesz, konika? Konika Feluś? Mama, a mogę Felkowi konika? Mama, mogę Felkowi konika?
Nie.
Czemu?
Do wanny nie można nic wrzucać.
Ale samego konia.
Jak się trzyma, tej.
Tu palec mój.
Mama, samego konia.
Tu się trzyma. A i tu też.
Ale tutaj też.
Mhm.
Samego konia, mama. Szkoda. Proszę.
Nie, nie można do wanny nic wrzucać. Przecież wiesz o tym.
Przecież zobacz, tu nie ma żadnego ludzika. Zdjąłem go. Przecież mogę mu wrzucić.
Żeby się pobawił.
Tylko żeby się pobawił, mama. Mogę?
Ale ma brzuszek jeszcze taki.
Ale mogę. Chcę. Mogę.
Nie.
Bardzo chcę.
Nie, kochanie.